Czołem modelarki i modelarze. Dzisiaj opowiem Wam o modelu 2S1 Gvozdika, po naszemu Goździk, o nazwie własnej Melisa. Model ten jest inspirowany prawdziwym pojazdem, ale o tym powiem za chwilę. To jest model firmy Trumpeter, jak wynika z opisu, i podobnie jak w przypadku MTLB, temu modelowi nie mogę zarzucić jakichś większych problemów czy błędów. Bardzo fajnie się go sklejało. Jedyne, co to jest takim problematycznym elementem, tak samo jak w MTLB, to są błotniki, których tutaj z tyłu nie ma, bo wóz, na którym się wzorowałem, luźno się wzorowałem, on nie posiada tych błotników. Tu po prostu na tych zaczepach powinny być doczepione takie jeszcze dodatkowe dwa dość spore elementy. I one są w tym modelu przygotowane do zrobienia z blaszek fototrawionych. Z tym, że te blaszki są tak grube, że po prostu nie dałem rady tego zrobić. Miałem w planie na podstawie tych blaszek z hipsu samemu odwzorować te elementy i no, że z racji tego, że hips jest miękkim i bardzo plastycznym materiałem, po prostu chciałem to odtworzyć po swojemu. No ale koniec końców to się nie udało. No bo zabrakło mi czasu i jakoś tak bałem się, że jak się tym zajmę, to po prostu nie skończę MTLB ani Goździka na czas. Z tym, że tak jak wspomniałem, w Goździku te błotniki miały się nie pojawić, tylko w MTLB się miały pojawić, tak? Więc taki troszkę mały off-top teraz był. Także no mam dwa zestawy błotników w zapasie, może kiedyś do jakiegoś innego modelu to wykorzystam, no zobaczymy. Co do blaszek, ten model ma i no powiedzmy, że może nie dość sporo, ale troszkę tych blaszek jest. One w większości przypadków są dość małymi elementami, oprócz tych błotników, które są dość spore, ale na tym modelu ich nie ma. Tutaj na górze kadłuba i na wieży są takie malutkie zaczepy w kształcie litery U. Co tu jeszcze było z blaszki? Oczywiście siatka to jest najczęściej standard w wielu modelach. Tu jakiś element na dziale. Tutaj osłona peryskopów. Także no jest troszkę tych blaszek. Tutaj z drugiej strony są też takie malutkie zaczepy na liny. W MTLB też takie zaczepy były, zapomniałem o nich wspomnieć, jak blaszki wymieniałem. Tu takie małe, może nie zaczepy, ale takie bardziej prowadnice, które pomagają układać linę. W tym modelu liny nie zamontowałem, chociaż była też w zestawie metalowa lina. Nie zamontowałem, ponieważ oryginał, na którym się wzorowałem, po prostu nie posiada tej liny, bo to jest model muzealny, nie, może nie muzealny, ale to jest pojazd, który znajduje się w jakichś prywatnych rękach i po prostu można, jeśli dobrze zrozumiałem, to po prostu jak się ma pieniądze, można tam pojechać, zapłacić i można takim pojazdem pokierować.
No i na to wychodzi, że taki pojazd najwyraźniej nie potrzebuje takiej liny i po prostu jej tam nie ma. Może ze względu bezpieczeństwa, żeby ktoś się nie zahaczył, ktoś niewprawny, jak będzie wchodził po pancerzu, żeby się nie wywalił. Albo po prostu może mają gdzieś obok przygotowany pojazd z gotową liną w razie jakby taki wóz się zakopał. Tak? Dlatego u mnie liny nie ma. Na zdjęciach oryginału też nie ma, więc wszystko jest ok w tym przypadku. Model ten posiada gąsienice ogniwkowe, tak samo jak MTLB. Nie jestem pewien, ale one chyba ogólnie są robione z tych samych... Chociaż nie, zaraz, MTLB był troszkę inny. Okej, dobra. Bo w MTLB były takie, które mogłyby sugerować, że one są ruchome. W pewnym sensie są ruchome, ale tak i tak trzeba było je skleić. Te są troszkę inaczej zrobione. I też widać, że są troszkę inaczej pod tym względem, że jakby jakość tych ogniw troszkę jest inna niż MTLB. Bo w MTLB są takie bardzo ostre, bardzo wyraźne, są bardzo ładnie odlane i przygotowane, a w tym modelu ten detal w niektórych miejscach jest taki troszkę zalany, nawet troszkę wygląda jak, nie wiem, do czego to porównać, do jakiegoś odcisku w plastelinie na przykład, tak, że no nie jest to takie bardzo wyraźne, tak samo jak ma to miejsce w MTLB. Ale ogólnie są to dość fajne te gąsienice, fajnie się je składało i dość szybko to idzie wbrew pozorom. Ma troszkę więcej niż MTLB, bo ma jeden rząd, jedną parę kół więcej, tak, więc jest troszkę dłuższy ogólnie cały pojazd, ale sama przyjemność, tak jak zawsze powtarzam, gąsienice ogniwkowe to dla mnie to jest mus i to powinno być w każdym modelu, w każdym nowym modelu, tak, od starych ciężko to wymagać, a według mnie nowe modele powinny być z czymś takim od razu w zestawie. Przy samej budowie tego modelu nie miałem żadnych większych problemów. Chyba w ogóle nie miałem problemów. Tak, on jest ładnie spasowany, szpachli chyba nigdzie nie dawałem. Nie wiem, nie pamiętam przynajmniej, żebym gdziekolwiek dawał. I takie modele aż się chce sklejać, aż chce się składać. No to jest po prostu czysta przyjemność, po prostu zabawa. Po prostu nie trzeba z tym modelem walczyć, tak? Ten model czy MTLB. Jak coś jest nie tak, to najczęściej jest po prostu nasza wina i tyle. A właśnie, przypomniały mi się jeszcze blaszki dwie. O, w sumie trzy blaszki. Jesteśmy tutaj przy wieży, bo akurat tak na nią, o, tak na nią patrzyłem. Tutaj dwa takie paski, to jest blacha. To są z nitami. I blachą jeszcze jest tutaj ta osłona tego peryskopu, czy tam wizjera. Ona częściowo jest plastikowa, a od połowy jest blaszką po prostu, tak? To jest dla mnie trochę dziwne i głupie, już lepiej zrobić cały element z blaszki. No bo tutaj jeszcze trzeba było, musiałem się bawić w szpachlowanie, żeby to wyglądało jak jedna integralna całość, tak, żeby nie było miejsca łączenia. To akurat nie jest jakimś większym problemem, no ale trzeba mieć to na uwadze, że po prostu w połowie tego elementu W połowie tego elementu jest po prostu łączenie, tak? Tutaj go chyba nie widać, więc myślę, że dobrze to zamaskowałem. A właśnie z takich dość istotnych minusów, czy minusów, no myślę, że jak ktoś będzie go robił prosto z pudła, to na to uwagę nawet nie zwróci. Ja tylko dlatego zwróciłem uwagę, ponieważ robiłem te napisy, one są po prostu malowane, po prostu maski zrobiłem, z internetu wydrukowałem sobie na kartce ten napis, wyciąłem sobie, przykleiłem to na taśmę, na taśmie maskującej temie ja to wyciąłem, nakleiłem, psiknąłem aerografem i wyszło to całkiem spoko. Ale co do tego minusa, który zauważyłem właśnie przy robieniu tego napisu, to ten element tutaj, to takie to zgrubienie, ono jest w złym miejscu, ponieważ napis ten, on jest taki tak, on jest troszkę za szeroki niż w oryginale, ale ogólnie napis ten powinien się zamykać między tym elementem, tym zgrubieniem, a tą skrzynką. I to jest takie dość spore przesunięcie, ale też z tego względu, że ten element powinien być dużo bliżej tutaj, tak? On powinien być, powiedzmy, o połowę bardziej przesunięty, więc myślę, że jak ktoś będzie sklejał ten model i dla niego to będzie miało znaczenie, no to warto się przyjrzeć właśnie nad tym miejscu, skupić przy przyklejeniu modelu, tak? Podejrzewam, że skoro ten element jest w miejscu, to jeszcze może ten zaczep z jednej i z drugiej strony też może wymagać jakiegoś głębszego przyjrzenia się, tak? Żeby to też dobrze umieścić. Chociaż jak się robi model z pudełka, to on oznaczenie ma tylko na burtach pancerza, także myślę, że tylko ten napis po prostu na to, przez ten napis na to uwagę zwróciłem. Myślę, że jakbym robił standardowy model z pudła, to po prostu nawet bym o tym nie wiedział, tak? Taka mała wskazówka, może nieistotna, może istotna, ale myślę, że można na to uwagę zwrócić. I tak jak wspomniałem, co do tego pojazdu, to jest wóz, powiedzmy tam prywatny, z rąk prywatnych. Co on ma za kamuflaż, to nie mam zielonego pojęcia. Starałem się odwzorować kolory tak mniej więcej. No czarny, jak to czarny, ja go troszkę spłowiłem kolorem białym, żeby nie był taki intensywny. Brązowy to najpierw pociągnąłem takim bardzo jasnym brązowym kolorem. I on tak miał zostać i chciałem go farbami olejnymi przyciemnić, no ale się okazało, że mi to nie za bardzo wyjdzie tak, jakbym chciał, więc po prostu dołożyłem ciemnego brązowego i po prostu te jaśniejsze łaty poprawiłem ciemnym kolorem. I coś bardzo fajnego się stało, coś co było też na prawdziwym pojeździe, coś co jest, mianowicie chciałem to uzyskać przy pomocy farby olejnej, ale wiem, że to by nie wyszło i dobrze, że szybko się zorientowałem i po prostu aerografem poprawiłem ciemnym brązowym. A chodzi mi o to, że tu w niektórych miejscach widać taką jasną obwolutę tego poprzedniego koloru i widać, że on był dużo jaśniejszy.
Prawie na każdej łatce to widać. I w prawdziwym pojeździe też takie coś ma miejsce, więc wyszło jeszcze lepiej niż zakładałem. Tak, tutaj to ta łata dość ładnie jest odwzorowana z taką wolutą jasną. To nie jest taka regularna woluta. Raz wychodzi spod tej ciemnej, raz w niektórych miejscach nie wychodzi. I tutaj i w oryginale, więc myślę, że niechcący udało mi się zachować taki dość charakterystyczny wygląd tego kamuflażu. A jakiego to jest kroju kamuflaż, to nie mam zielonego pojęcia. Przeglądałem sobie zdjęcia, starałem się szukać w internecie, ale no nie znalazłem. Nie jest to polski kamuflaż, tak mi się wydaje, ponieważ układ tych łat jest inny niż w tych polskich goździkach. I sam ten kolor bazowy, ten zielony, bo tam czarny, brązowy to powiedzmy jest zbliżony do tego oryginału, przynajmniej tak jak to na zdjęciach widziałem. Ale ten kolor zielony to nie jest ten jakiego my używamy na Rosomakach, czy Leopardach, czy na jakichkolwiek innych naszych pojazdach. Ten zielony bardziej wpada w taki niebieski jakby kolor. I niestety na tym filmiku tego nie widać, a może i widać i na tych zdjęciach, które są w galerii, gdzie będzie link poniżej pod tym filmikiem. Niestety kolor, który mi się udało w aparacie uchwycić, jest troszkę bardziej wchodzący w tą naszą polską zieleń, a w rzeczywistości ten model i oryginał ma bardziej wchodzący właśnie w niebieski kolor, tak? I ją to tym bardziej to dyskwalifikuje go jako polski zielony, tak? Więc zdjęcia troszkę niestety przekłamują prawdziwy wygląd tego koloru. Musicie wierzyć mi na słowo, że ten kolor bardziej wchodzi w niebieski niż taką polską zieleń, że tak powiem. Jak łatwo można zauważyć, model ten jest dość mocno ubrudzony, mocno przetyrany. I starałem się jakby oddać ducha tego pojazdu, tego jak on na zdjęciu wygląda, na zdjęciach. On jeździ po czołgowisku, takim typowym czołgowisku, jak są na jakichś zlotach, czy tam pewnie w Bornym, chociaż w Bornym nigdy nie byłem, ale do Darłowa jeździłem przez kilka lat pod rząd prawie, że. No i tam standardem na czołgowisku oczywiście jest błoto, no bo jak jest czołg, czy jakikolwiek inny pojazd, zwłaszcza gąsienicowy, no to musi być błoto, najlepiej takie, żeby on zarył dziobem, ochlapał ludzi na pancerzu i ku uciesze gawiedzi <laughs> dał im sporo, sporo frajdy, tak? Tym chlapaniem błotem po twarzy, po ciuchach i tak dalej. I tutaj w tym pojeździe też starałem się to oddać. I pojazd na zdjęciach, ten goździk, ta Melisa na zdjęciach, ona jest bardzo mocno upoprana w błocie. Do tego stopnia, że ona w wielu miejscach prawie że cała burta jest pokryta takim świeżym, świeżym błotem, tak? Ja też nie chciałem aż tak tego odwzorować, ponieważ po pierwsze bałem się, że mi się to w ogóle nie uda.
Ja w ogóle nie potrafię robić ciężkiego brudu. Ja zazwyczaj jak brudzę modele, to daję jakiś taki jasny kurz. Takiego grubszego błota się strasznie boję, jakoś po prostu nie czuję tego, tak? To nie jest coś, czym czuję się dobrze. No i po prostu boję się, że po prostu model zepsuję. Także starałem się ubrudzić ten model, ten pojazd, ale zrobić to w taki sposób w miarę kontrolowany, na miarę moich możliwości. Zdaję sobie sprawę z tego, że może są gdzieś jakieś takie miejsca, które może nie do końca mogą być realistycznie odwzorowane, ale starałem się jakoś tak z głową to zrobić. I czego użyłem do brudzenia tego pojazdu? A użyłem do tego pigmentów, bo ja raczej go brudzę pigmentami. Mam tam jakieś preparaty chyba z Ammo albo z AK. Jakieś świeże błoto, no tego typu jakiś tam zestaw miałem do błota, tak? Ale za cholerę po prostu nie potrafię tego używać, tak? I to mi tam w tym pojemniczkach już tam wysycha. A samo to, że te kolory jakieś takie dziwne są, to mi po prostu nie pasuje w tym. Dużo bardziej wolę się bawić pigmentami i robić taki zaschnięty kurz, zaschnięty brud, zaschnięte błoto, niż taki świeże, mokre. No i myślę, że chyba nie najgorzej to wyszło. Kolorów, jakich użyłem, to pierwszym kolorem, jaki użyłem, najpierw posmarowałem tam cały pojazd, gąsienicę, koła, tam podwozie i tak dalej. To był kolor Ochra Natural, czy jakoś tak, czy Umber Natural. W każdym razie on wchodzi, Umber Natural chyba, tak. On wchodzi w taki troszkę bardziej rudawy kolor i po prostu cały ten model wyglądał, jakby jeździł po Marsarze. Jak ktoś kojarzy StarCrafta, no to <laughs> będzie wiedział, o co chodzi. Marsara to jest taka planeta, która w pewnym sensie swoją powierzchnią może przypominać Marsa, bo jest wszędzie cała masa takiego rudego pyłu. Także nie wyglądało to za bardzo. Nie wygląda to jako łazik marsjański, <laughs> więc ten kolor nie był odpowiedni. I starałem się ten kolor tego pigmentu, tego takiego rudawo, rdzawego. Znaczy on też zależy od światła, jak ten pigment. Raz jest taki ciemniejszy, jak jest takie inne światło, albo na zdjęciach to już w ogóle totalnie rudy, wygląda jak totalnie rudy kolor. No ale starałem się go innymi kolorami zniwelować. Znalazłem jakiś pigment, tego kiedyś kupiłem na jakimś konkursie w woreczkach, tam chyba 4 pigmenty były, czarny, jakiś właśnie chyba taka bardzo mocna rdza, taki kolor, taki coś jak khaki i coś tam jeszcze. No i właśnie ten khaki tutaj użyłem, tu w niektórych miejscach, tutaj, tutaj, on tam gdzieś się przebija. On pomógł mi trochę ten rudy zwalczyć kolor, więc ten rudy nie jest już taki rudy. Ten khaki jest tutaj na przykład wciągnięty w te lampy, tak? To jest ten kolor właśnie i on tak fajnie się zmieszał z tym rudym i fajnie go zrobił na takie błotko. Do tego dałem tam jeszcze w niektórych miejscach takie jasne, jasne ślady od pigmentu European Earth, jak się nie mylę. No, taki bardzo jasny, bardzo jasny pigment, taki bardzo piaskowy.
Tutaj w niektórych miejscach troszkę porozjaśniałem, troszkę takie kępki, może nie kępki, ale takie większe skupiska tego dałem, pigmentu. Tak samo tu z tyłu dałem. I to wszystko po to, żeby po prostu troszkę ten brud urozmaicić. Oczywiście z racji tego, że ten pojazd jest w ciągłym ruchu, w ciągłym użyciu, ja nadpisałem do tych osób od tego pojazdu, żeby tam po prostu powiedzieli mi, dali więcej zdjęć tego wozu, bo chciałem go zobaczyć. Najlepiej, żeby był wóz umyty, znaczy umyty, no w miarę czysty, bo byłem ciekaw, jakie koła mają kolor, tak? No ale tam pani, która mi odpisała, napisała, że oni nie mają żadnych zdjęć tego pojazdu umytego, bo on po prostu pierdzielony, cały czas on tam pracuje sobie, jeździ. No ale tak oglądając zdjęcia innych goździków i zdjęcia tego gdzieś tam prześwitywało mi, że po prostu kolor kół oczywiście powinien być taki sam jak kolor bazowy, czyli zielony, tak? To akurat wydaje się dość logiczne, bo ten zielony to na pewno jest kolor podstawowy, więc trudno, żeby koła miały inny kolor. Co prawda mogą być tak jak w polskich goździkach kolory tam czarne i brązowe, ale z tego, co tak mi się chyba udało spod tego brudu dojrzeć, tam w niektórych miejscach, to te koła po prostu wszystkie są w takim samym jednym kolorze, jak ten bazowy kolor kadłubu. I co do jeszcze brudu, no to wiadomo, tutaj od spodu jest jakiś tam ubrudzony, bo on brodzi w tym błocie. Tu u góry w zakamarkach zwłaszcza dałem jakieś takie większe skupiska brudu, troszkę takiego nachlapanego, trochę takiego tutaj już co dłużej tam się zbierał. Na wieży tak samo. Wieża nie jest aż tak bardzo mocno ubrudzona. Ona po prostu, no w takich miejscach powiedzmy kilku ma troszkę większe skupisko tego brudu, zwłaszcza tam przy włazach, gdzie po prostu ludzie mogli chodzić, tak? Tu przy włazach, tu przy dziale, gdzie ktoś po prostu mógł po prostu z pancerza włazić. To takie miejsca, które mi się wydawały dość logiczne, gdzie ten brud mógłby się w większej ilości zebrać. Więc myślę, że mam nadzieję, że moja logika jakoś dobrze zadziałała i po prostu tutaj jest to ubrudzone dość dobrze. Gdzieś tam jakieś takie delikatne kropki na dziale, na lufie. No wiadomo, walnie tam w błoto, wbije się na pełnej prędkości, coś tam chlapnie, więc no lufa też musi troszkę być brudna. Nie chciałem po prostu jej za bardzo usyfić, tylko tak troszkę, żeby nie odstawała od reszty. No i tak to po prostu wyszło. A i tutaj jeszcze w dwóch miejscach, w sumie w dwóch miejscach, w czterech miejscach w sumie, to jest takie bardziej zauważalne. Ja cały ten pigment zabezpieczałem pigment fixerem. I z tym preparatem, już takich też na tym złapałem, on jak jest świeży, jak jest nowy, on jak go się użyje, odparuje, to w ogóle po nim nie ma śladu. Po prostu nie było widać, że ten fixer był używany. Ale jak się go dłużej używa, jak się go zabrudzi, to on po prostu nie wysycha. Może wysycha, ale zostawia plamę. Jak tutaj widać taką plamę wokół tej osłony tych świateł. Tak samo tutaj. To najlepiej będzie widać na zdjęciach w galerii. Tak samo tutaj i tutaj. Bo to później było przeze mnie tam jeszcze doprawiane pigmentami i po prostu ten pigment sobie po prostu ubrudziłem. Pigment tego fiksera sobie po prostu ubrudziłem pigmentami. On po prostu chyba może traci jakoś swoje właściwości. Taki bardziej lepki się bardziej gęsty robi. Więc no, należy uważać przy używaniu fiksera, żeby sobie go po prostu nie zniszczyć. Najlepiej po prostu wziąć sobie odrobinkę, przelać do jakiegoś malutkiego pojemniczka. No i po prostu tam po prostu maczać pędzel, którym potem możemy zahaczyć o pigment. No po prostu, żeby sobie tego preparatu nie zniszczyć. Tak? Ja teraz już będę tego fiksera używał tylko do jakiegoś takiego właśnie grubszego błota gdzieś niżej, a do robienia kurzu po prostu będę musiał sobie kupić nowy, już czysty fikser, żeby po prostu spełnił swoje zadanie, czyli po prostu utrwalanie wyschniętego, lekkiego kurzu, a nie robienie mokrego błotka, coś ten deseń. I tak chyba już na koniec, jeszcze jedna taka mała rzecz. Taka zagwozdka, którą miałem, taką dość, to jest taki kosmetyczny trochę temat. Chodzi o wydech, ponieważ no, wczoraj już miałem robić tą galerię zdjęciową, w sumie zacząłem ją robić i zrobiłem. I tak patrzę, kurczę, no ten wydech wypadałby jeszcze jakoś zaznaczyć, że on tutaj jest, że on funkcjonuje w tym pojeździe. No i tak kurczę, jak go teraz ubrudzić, żeby on w miarę dobrze wyglądał? No wydech jak wydech, walimy sadzą, ja akurat użyłem czarnego pigmentu, fikserem go zabezpieczyłem. No ale kurde, no zobaczmy, jak to wygląda w rzeczywistości. No i odpaliłem sobie Google, patrzę na zdjęcia i się musiałem dużo naszukać, żeby znaleźć goździka, który tutaj będzie miał jakąś sadzę. Po prostu szukałem potwierdzenia rzeczywistości, bo dużo zdjęć goździków jest. Niestety sporo zdjęć jest z drugiej strony, a jak jest z tej, to nie zawsze jest ostre, a jak już są, to najczęściej są po prostu to dość czysto, tak? Ale udało mi się na szczęście jeden model znaleźć, żeby usprawiedliwić to, że będę mógł to sobie pobrudzić i po prostu pokazać, że to jest wydech, bo po prostu chciałem to pobrudzić i się uparłem i po prostu musiałem znaleźć chociaż jedno zdjęcie, które mi powie, że tak, tutaj musi być sadza, tak? I po prostu tak zrobiłem. A właśnie, do sadzy i brudu. Lufy hamulca nie brudziłem pigmentem, co zawsze robię. To tego akurat nie brudziłem, bo oryginał nie jest ubrudzony, bo on już po prostu nie strzela. Nie wiem, czy ma jakieś właściwości bojowe, prawdopodobnie nie, jako tam prywatny sprzęt. A tego w tym modelu też akurat lufę ma czystą, tak jak w tym jedynie tutaj po prostu jest wash taki dość intensywny, żeby tu podkreślić te te wszystkie wyloty, że tak powiem, na tym tłumiku, na tym hamulcu. No i chyba to jest wszystko, co mógłbym powiedzieć o tym modelu. Ogólnie jestem na tak, polecam. Kolejny trumpeter, który sklejałem, który się fajnie skleja. Jest dość, dość, dość dobrym, fajnym modelem i fajnie, fajnie wygląda i naprawdę warto się na tym pojeździe skupić. Sam pojazd jako tako nie wiem, czy mi się podoba, jeśli chodzi o jego bryłę. Jest na pewno nietypowym modelem w mojej kolekcji, ponieważ ja raczej robię drugowojenne pojazdy. Co nie znaczy, że się ograniczam tylko do takich pojazdów, no bo będę chciał robić różnego rodzaju wozy, tak? Jutro idę na konkurs do Tampere i po prostu będę chciał na tym konkursie sobie kupić jakiś model i coś innego niż zawsze. Nie żadne pantery, tygrysy, jakieś pancer dwójki, cokolwiek, tylko będę szukał czegoś takiego, co kurde, ten model muszę mieć, wracam do chaty i go robię, tak? Na takiej zasadzie. Nie coś, co będę chciał odłożyć na później, tylko taki model, że jak wrócę, to tego samego dnia już otworzę pudełko i będę chciał go sklejać. Na coś takiego liczę. No zobaczymy, czy coś mnie tak zaciekawi i zainteresuje. No tak, ale dlaczego goździk? I dlaczego akurat konkretnie ten goździk i dlaczego Melisa? A wzięło się to stąd, że od jakiegoś czasu, nie wiem, od roku, może trochę dłużej, no, trafiłem na YouTube na taki kanał takiego gościa, który po prostu opowiada o Rosji, o krajach wschodnich. To dużo, dużo takich ciekawych rzeczy, ciekawych historii, niektóre śmieszne, niektóre mniej śmieszne. I po prostu lubię go oglądać i to jest jeden z takich kanałów, który ostatnio, nie tylko przez ten konflikt, który się dzieje, ale po prostu już przed tym konfliktem jeszcze bardzo lubiłem, jak się coś pojawiało, bo tam też coś ciekawego było, coś nietypowego, takie tematy niszowe. I pomyślałem sobie, że do niego tam napiszę, tam trochę z nim pogadam i po prostu powiem, że jestem modelarzem i tak dalej i po prostu nie będę wspierał go na Patronite w takim sensie, że zamiast wsparcia finansowego po prostu robię model goździka, dla mnie to będzie frajda, takie podziękowanie za to, że robi fajne materiały. Ja mam frajdę, bo oglądam sobie ciekawe filmiki o fajnych, fajnych, ciekawych nieraz sytuacjach, tak jak powiedziałem, mniej lub bardziej strasznych. I w taką po prostu w ramach zapłaty, że tak powiem, za możliwość oglądania, po prostu zrobię dla niego model. Spytałem się go, on powiedział, że o kurde, fajna sprawa i tak dalej, że mi się chce, <laughs> mówię, sama mi się nie chcieć. No nie lubię sklejać modele i lubię robić modele dla kogoś, jak mam jakąś tam wizję.
to dla mnie jeszcze lepiej, tak? Mam jakąś motywację i wtedy mam jakiś termin, deadline, wtedy model się nie przedłuża, po prostu biorę i go robię. No ale się go spytałem, że jak tam powiedzmy wyraził jakąś taką, trochę zaskoczony był, ale wyraził jakąś tam chęć i zgodę na to, żeby <laughs> taki prezent dostać. Ja się go spytałem, dobra, no ale jaki pojazd? No i właśnie wspomniał mi właśnie o tym goździku, o miejscu, gdzie na nim jeździł, miał okazję właśnie kierować tym pojazdem. No i tam dał mi na miary na ten wóz i po prostu tak, dobra, będę miał chwilę, trochę się uporam, to ci go zrobię. No a że akurat niedługo będę niedaleko miejsca, gdzie ta osoba mieszka, no to myślałem sobie, dobra, teraz mam okazję, mam jakiś deadline, mam termin, mam motywację, to szybko ten model zrobię i po prostu niedługo po prostu ta osoba ten model dostanie i mam nadzieję, że będzie zadowolona z efektu mojej pracy. No nic, i to chyba wszystko, co mam do powiedzenia o modelu 2S1 Goździk Melisa firmy Trumpeter w skali 1:35. Poniżej macie linki do innych moich mediów społecznościowych, do Facebooka, do galerii modelu, do Instagrama, którego niedawno założyłem i będą tam wrzucane zdjęcia modeli bieżących, które aktualnie kończę, i zdjęcia jakichś tam starych galerii po prostu będę dorzucał. I tak jak wspomniałem wcześniej przy filmiku MTLB, na Instagramie jest o tyle fajnie, że można tylko 10 zdjęć wrzucić, więc nie będzie takiego powiedzmy spamu warsztatowego, tak jak mam na Facebooku. Tam będą tylko skondensowane galerie, 10 zdjęć modelu z opisem, co to jest za model i po prostu tyle, taka typowa galeria, a nie galeria warsztat, tak jak mam na Facebooku. Tak więc myślę, że warto śledzić te wszystkie, te obie strony, tak, i Facebook, i Instagrama, i tam po prostu będę wrzucał to co jakiś czas zdjęcia modeli bieżących. No i tam jak za długo nic nie będę wrzucał, to po prostu będę jakąś starą galerię będę wygrzebywał i będę update'ował tego Instagrama, żeby tam po prostu zwiększać content i żeby ten mój profil co chwilę tam się ruszał, że tak powiem, żeby widać było, że jestem aktywnym na tym medium. No i cóż, i chyba to wszystko. Wracać do modeli. Same się nie skleją.